Nowe, niezależne śledztwo podważa oficjalną wersję śmierci Kurta Cobaina, kwestionując orzeczenie o samobójstwie i wskazując na dowody sugerujące przymusowe przedawkowanie heroiny. Trzy dekady po śmierci ikony pokolenia X i frontmana Nirwany, która wstrząsnęła światem muzyki, zespół ekspertów medycyny sądowej opublikował recenzowaną pracę naukową. Według autorów raportu istnieją przesłanki, że Cobain mógł zostać zaatakowany przez jedną lub więcej osób. Napastnicy mieli najpierw siłą podać mu dużą dawkę heroiny, by go unieszkodliwić, a następnie oddać śmiertelny strzał w głowę. Z publikacji wynika również, że strzelba znaleziona w jego rękach została najprawdopodobniej umieszczona tam już po śmierci. Najnowsze opracowanie nawiązuje do filmu dokumentalnego Nicka Broomfielda Kurt and Courtney z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, w którym po raz pierwszy szerzej przedstawiono teorie spiskowe wokół śmierci Cobaina i otwarcie sugerowano, że nie można wykluczyć morderstwa. Od tamtej pory teorie o zabójstwie nie przestają krążyć. Zwolennicy tej wersji wskazują między innymi na rzekomo sfałszowany list pożegnalny oraz na napięte i burzliwe relacje Cobaina z żoną Courtney Love. Mimo rosnącej liczby argumentów i nacisków opinii publicznej władze stanowe Waszyngtonu konsekwentnie odmawiają wznowienia śledztwa. Oficjalnie Kurt Cobain został znaleziony martwy piątego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w swoim domu w Seattle w wieku dwudziestu siedmiu lat. Przyczyną zgonu uznano samobójstwo, postrzał w głowę z własnej strzelby.